The Voice Kids 8, odcinek 3 i 4. Co za talenty. Jedna dziewczynka powróciła po latach do programu. Za nami trzeci i czwarty odcinek programu The Voice Kids 8. Co za talenty. Jedna dziewczynka powróciła po latach do programu. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzyło się w The Voice Kids 8. Spis treści. Co za repertuar. Miłość do Paryża i muzyki. Do czterech razy sztuka. Powrót do programu po latach. Co za repertuar. Zuzia ma 9 lat i na scenie The Voice Kids postanowiła zaśpiewać La Bambę. Co za wybór repertuaru, nic dziwnego, że swoje fotele odwrócili Clio oraz Natasza Urbańska. Dziewczynka wybrała ekipę Nataszy Urbańskiej. Oskar to 13-latek, który pasjonuje się rycerstwem oraz historią. Chłopak na scenie postanowił sprawdzić się w numerze Your Alcoholowe. Swój fotel błyskawicznie odwróciła Clio, a to uruchomiło lawinę kolejnych foteli. To samo zrobili Baron i Thompson oraz Natasza Urbańska. Oskar postawił na drużynę Afromental, Miłość do Paryża i muzyki. Dorotka ma 9 lat. Dziewczynka zaśpiewała piosenkę Jestem twoją bajką. Swoje fotele w ostatniej chwili odwróciły Clio i Natasza Urbańska. Dorotka wybrała drużynę Clio. Później poznaliśmy 14-letniego Szymona, który zaśpiewał Znamy się tylko z widzenia. Nikt się nie odwrócił. Marysia ma 12 lat. Na scenie The Voice Kids zaprezentowała się w piosence Let It Be. Wszyscy odwrócili swoje fotele. Marysia wybrała drużynę Nataszy Urbańskiej. Kolejną uczestniczką była Julia, która przyleciała do studia TVP prosto z Paryża. Kocha i uwielbia to miasto. Na scenie zaśpiewała The Power of Love. Wszyscy odwrócili swoje fotele. Wybór nie był prosty, ale Julia postawiła na ekipę Clio. Do czterech razy sztuka. Iga ma 14 lat i pasjonuje się muzyką oraz teatrem. Co ciekawe, do The Voice Kids próbowała się dostać 4 razy. W końcu się udało.
Na programowej scenie sprawdziła się w numerze Sen na pogodne dni. Wszyscy odwrócili swoje fotele. Dziewczyna, ku zaskoczeniu samych zainteresowanych, wybrała ekipę Barona i Thompsona. Max ma 11 lat i zaśpiewał piosenkę Boso. Nikt się nie odwrócił. Zosia ma 13 lat i gdy miała 9 lat, była w czterech edycji The Voice Kids. Teraz zaśpiewała utwór Kasztany. Swoje fotele odwrócili chłopaki z Afromental oraz Natasza Urbańska. I to właśnie drużynę Nataszy wybrała Zosia. Powrót do programu po latach. Kolejną uczestniczką była Amelia, która zmierzyła się z piosenką Young Blood. Swój fotel w ostatniej chwili odwrócili Baron i Thompson. 14-letnia Julia od dawna marzyła o programie. Przed trenerami zaśpiewała piosenkę Unchained Melody. Niestety, nikt nie odwrócił swojego fotela. 14-letni Oskar jest bardzo blisko ze swoją rodziną, zarówno z mamą, jak i ojczymem. W programie postanowił zaśpiewać As It Was. Swoje fotele odwróciły Clio oraz Natasza Urbańska. Chłopak postawił na ekipę Nataszy.